Dzień dobry, witam. No cóż, zdarzył się mecz, że przegraliśmy wysoko. Przegraliśmy z drużyną zdecydowanie lepszą pod każdym względem, począwszy od każdej jednej formacji, skończywszy na umiejętnościach indywidualnych. I dzisiaj mieliśmy takie nieodparte wrażenie od początku meczu, że dzisiaj gra drużyna juniorów z mężczyznami. Różnica w sile fizycznej poszczególnych zawodników była tak strasznie ogromnie duża, że no, nie byli w stanie podjąć indywidualnych pojedynków, żeby się przepchnąć, żeby wygrać w ofensywie czy w defensywie. Ta różnica była dzisiaj tak strasznie duża, tak bardzo widoczna, że no nie możemy mieć o to do chłopców pretensji. Ja jedynie co im powiedziałem w szatni, że dziękuję im za mecz, za zaangażowanie, natomiast niech sobie każdy w domu obejrzy ostatnie 15 minut meczu. Bo nie może być takiej sytuacji, że się przegrywa 5 i się głowę zwiesza na dół i tak naprawdę przez ostatnie 10 minut Stalowa Wola mogła strzelić 10 bramek. Tylko dlatego, że stanęli, a to się nie może po prostu tak dziać, biorąc nawet pod uwagę fakt, że są po prostu no, przede wszystkim fizycznie słabsi. I to tak bardzo, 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 bardzo mocno widoczne dzisiaj było, bo kilka takich pojedynków tam Radeckiego z naszymi chłopakami, no to aż to było takie... Bardzo chcieli wygrać ten pojedynek, ale jak się mierzy człowiek, tak żeśmy się troszeczkę może nie śmiali z tego, nie wiem jakiego słowa użyć, ale jeżeli zawodnik, który waży 50 kilo, walczy z chłopakiem, który ma 85, no to nie ma po prostu szans żadnych. A ta różnica na każdej pozycji była tak duża, że dzisiaj w tym naszym zespole to może dwóch zawodników, gdzie z siłą fizyczną są w stanie dorównać seniorom. <clears throat> I ci chłopcy muszą nad tym pracować, bo oni to są dobrzy piłkarze, zaangażowani chłopcy, ale oni dopiero za rok, dwa staną się mężczyznami, piłkarzami. Bo dzisiaj to było no, bardzo widoczne, że jeszcze im bardzo, bardzo dużo brakuje i muszą nad sobą ciężko pracować. My się nie załamujemy, my pracujemy dalej, my doskonale wiemy, w jakiej jesteśmy sytuacji, w jaki sposób ten zespół budowany, jak to wszystko wygląda. Cieszyliśmy się bardzo z poprzednich dwóch spotkań, bo udało nam się strzelić dwie bramki. Nie udało się wygrać, ale przynajmniej żeśmy coś tam zapunktowali. Głowy do góry.
Mamy kolejny tydzień, za tydzień gramy kolejny mecz. Oni z każdym meczem powinni być lepsi, natomiast tak jak mówię, <clears throat> te rzeczy, które bardzo mocno decydują w seniorach, ten przeskok z tej piłki takiej bardzo młodej do tej seniorskiej jest tak duży, że te rzeczy, które decydują bardzo często, czyli ta siła fizyczna, indywidualna, tego nie poprawią ani w tydzień, ani w miesiąc, ani w dwa. Na to potrzeba sporo czasu i dużo pracy nad sobą, żeby... Bo umiejętności, tak jak mówię, umiejętności piłkarskie naszych chłopców w stosunku do innych wcale nie są takie dużo słabsze, absolutnie nie. Oni będą jeszcze również lepsi, natomiast ta siła fizyczna dzisiaj była przerażająca przepaść. Dla mnie po prostu przerażająca, aż niewiarygodna. Gratuluję Stali Stalowa Wola. To jest zespół, który w mojej ocenie powinien w tej lidze grać o awans. I pewnie tak będzie. Moim chłopcom dziękuję za zaangażowanie, za walkę. Głowy do góry, pracujemy dalej. Za tydzień będzie lepiej.
Jastrzębie-Zdrój. Tu bije piłkarskie serce.